Cześć moi kochani, witam was w kolejnym odcinku Happy Wheels. Wiem, że dawno, Jezus, nie tu, wiem, że dawno ich nie było, ale postanowiłam zacząć, znaczy wrócić do nagrywania, dlatego będziemy sortować na razie według ocen. I według ocen, tylko mam nadzieję, że się nie będzie zawieszać tak fatalnie, strasznie i w ogóle. No. Dlaczego? Mogłam po prostu wybrać level. A tak to się zawiesza i zawiesza i zawiesza i zawiesza i zawiesza. I w ogóle. Jakie to smutne. Ten ból. Jeszcze mój kot mnie kocha i do mnie miauczy. Znaczy chce wyjść. Psik, kici, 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 kici. Chodź, Fantunia. O, dobra, jest. Awesome, super, speed, impossible, epic. Bottle run! Ja uwielbiam bottle runy. Jezu, pamiętacie, że uwielbiam? Na pewno pamiętacie. Bo wy pamiętacie zawsze, że ja uwielbiam. Dobra. Welcome to my epic. Jej! Oj. Ups. Przypadek, no. Menu, restart level. Dobra, jeszcze raz. Ups, no dobra. Mniejsza. Restart. Aj! Zdobyłam! Dobra, exit to menu. Następny Stop Fake Glitches, Rap Battle, Rainbow Pogo, Test Red Ball, Escape the Box, Snow Throw First. Dobra, nie będzie Snow Throw, Sword Throw. Chociaż nie lubię tego, ale kontrol... Kurde, nie pamiętam, czy shiftem się łapało, czy kontrolem. Czy Z. Z? Kontrol, czy spacja. O. Jej! I dziecko jeszcze. Kill them all and save replay. No, weź te rączki tam. Ej, halo. Uuu. Uuu. No nie idzie mi to. Jeszcze raz. Pyk. Siu. Jej, trochę za daleko. Okej. Zabiłam go. Jedna osoba mi została. A co ja mam teraz zrobić? Nie, dobra. To ja się poddaję w takim razie. Halo, dobra. Fly, Sword Throw for the Flight Adventure, Epic Battle, Sun Rope Swing Fix. Jej! Dobra. Ups.
Exit to... Nie, jeszcze raz chciałam restart dać. Dobra. You can play the that if your arms keep breaking. Dobra, my arms keep breaking zdecydowanie. Nie! Przestań, kocie! Dobra, ja nie lubię tego, nie podoba mi się. Więc idziemy do Pogo Jump! Tak, to jest mój ulubiony poziom. Uwielbiam Pogo Jumpy. Yo. Make teachers you as useless fun. Dobra. Muszę nabrać wprawy, bo dawno nie grałam w Pogo Jump. Okej, Jezu. The hundred year... Co? O Jezu, co ja zrobiłam? Nie. Dobra. Pyk. Hop, siup. No nie! Hopsa. I... Co on robi? No. Opa! Dobra, przeskoczyłam. Canary Island and the Atlantic Ocean are named... Co? Pierwsze słyszę. Dobra. Panama hats are made in Ecuador. To możliwe całkiem. Nie wykluczam. Hops. No nie! Co on robi? <laughs> Złamałam mu kręgosłup. Nie, ten ways to die. O, no ja mi się podoba. <clears throat> No. Nie. Załaduje mi się czy nie? Czy mi się nie załaduje? Radzę, żeby się załadowało. Tak. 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 No, no, sorry. We are not, we have a problem. You always have a problem. O, dobra, jak jest one... O Jezu, kim ja chcę? Dobra, niech będzie ten. Land here if you can. Ups! Dobra, to już wiem, kim to chcę zrobić. Change character. Psik, kocie! Kici, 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 kici. Maluchu, głupi ty, chodź tu. Kto to jest? A, bo zapomniałam, bo nowa postać w ogóle jest dodana, nie?
Dobra, już teraz wiem, że tam się nie da wylądować. <laughs> Znaczy może się... O dobra, 100% possible. Mój kot miauczy, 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 mój kot miauczy. O dobra, przeżyłam. Co? Kill it with fire? Nie wiem, o co chodzi. Wow, only true could pass past that part. Super. I co dalej? I jak to mam przejść teraz? Pyk! No nie przejdę. Ale zdupczyłam, Boże, tak się skupiłam na tym, żeby to przejść. Zombie Mobile, nie, dobra, chcę następne. Loading levels, te mi się nie podobają. Co tu jest? Na przykład Toilet Race! Jezus, co to jest? Nie, no nie. Dobra, to może... O, dobra, to może ten. Nie, też nie. Dobra, to to. O, działa, zobaczcie. Nie, to było zbyt brutalne. Jeszcze raz. Ale dobra, żyje, nie złamał mu tylko nogę. Przeżyłam! Rozumiecie, to przeżyłam. Nie wierzę po prostu. Aż dam, słuchajcie, 5 gwiazdek. Tylko aż się boję głosować, bo zwykle trwa to pół godziny, jak nie dłużej. Dobra, to jeszcze jedna mapka, czy dwie, czy trzy, czy cztery, czy nawet 5 milion 10 tysięcy. No. <laughs> Mogłam nie głosować, ale ja mam pecha. To jest niesamowity pech. Dlaczego ja mam takiego pecha? Gry mnie nie kochają, Sims się wieszają, Happy Wheels się wiesza. Jestem taka biedna, nikt mnie nie kocha. Kot się na mnie patrzy. Kicia, chcesz? Chodź. Kici, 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 kici. No chodź, kiciula moja malutka, no chodź. Chodź, kicia. Fancia się patrzy. O, przyszła. No chodź, maluszku, chodź. Dobra, zapiszę mi ten głos, czy nie zapisz? Zapisz się. Zapisz się. Rozumiesz? Zapisz się. Zapisz się. Zapisz się. O, kot chce coś powiedzieć? Chcesz coś powiedzieć, kocie? Miau? Tak, miau. Rozumiecie? Miau. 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 Dobra, mniejsza. Jezu, jak się na mnie patrzy, główkę przykrzywi. Dobra. You voted. Spoko. Exit to menu.
Jeszcze, jeszcze. O, PewDiePie quiz, dobra, ja nie umiem PewDiePie quizów i w ogóle, ale okej, niech będzie. <clears throat> Hold control while failing. Hold control. What's the real name of PewDie? No tak, John na pewno. No. Nie mogę trafić. Jezu, złą postać wzięłam. Dobra, zmienię postać, póki mogę. Exit to menu, restart level, change character. Wezmę tego, bo łatwo się nim zatrzymać w miarę. Hopsa. Felix. Pyk. Dobra. Spadamy. Yo. What is the most scariest... Cii! Slenderman. Mam nadzieję. Sorry, lose. No. Restart. Nieprawda, że przegrałam, bo dla mnie najbardziej scary była ten. Kocie! No na litość boską, co ty robisz? Ale się obijam o wszystko.
Czemu ty płaczesz?
Płaczę niesamowicie. What is the most funniest multiplayer? Jezus, Prop Hunt.
O, no taka płaczuszka była.
Prop Hunt? Ojej, wygrałam. Dobra, what's he, he, he.
Cześć, ludzie.
Jezus, irresponsible dad. To na pewno on.
Responsible.
Jezu, wygram zaraz. What's the PewDiePie's enemy? Barrels! A nie barrels nie są przyjaciółmi? Widocznie nie. What is the sign of PewDiePie ending of this... High five! Na pewno high five, tak. Jest! Wygrałam! Dobra, to tego. Tak właśnie wyglądały moje Happy Wheelsy i trzymajcie się następnych Happy Wheelsów. Pa!